Dlaczego mówisz, że przyszli o, po niego? Por dices que viene a Kien, quien... Blanko, wezmę na siebie winę za Blanko, śmierć, ja śmierć ja Co? K dices? Już się przyznałem. Wezmę to na siebie. Poradzę sobie lepiej niż ty. Nie. Potem wyjaśnimy sytuację. Teraz pozwól mi działać. Będę miał dobrego adwokata. Razem odmyślimy linię obrony, z twoim udziałem lub bez. Proszę tego nie robić. Zaufaj mi. Proszę. Zaufaj mi, proszę. Jestem gotowy. Żegnaj Rosjo. Chodźmy. Aniołek jeszcze nie zasnął. Nie jest śpiący. Za dużo zjadł. Jeszcze trochę, a zjadłby mamusie. Niezły z niego obżartuszek. Taki mały, a taki łakomy. Wykąpiesz się? Skorzystam, że tu jesteś i zostawię ci go na chwilę Położę go tu Naciesz się kąpielą Wyluzuj się Wkrótce zaśnie Dobrze by było Zaraz wracam Śpij malutki Zostawiłam butelki na ogniu. Woda się wygotuje. Muszę cię zostawić. Tylko nie psoć. Nigdzie nie wychodź. Zaraz wracam. Zamknę drzwi, żeby nikt ci nie przeszkadzał. Ojcze zabrali mojego brata. Uspokój się. Nie rozumiem, jak mógł tak nie panować nad nerwami, że dopuścił się zabójstwa. Nie mów tak o moim bracie. Staram się zrozumieć. Bóg nakazuje nam wyrozumiałość. Mój brat jest dobry. Za dobry. To niesprawiedliwe, że winią go za to, co się stało. Ojcze, nie osądzaj go. Nie opuszczaj. Nie opuszczę doktora San Romana. Jeśli będzie mnie potrzebował, pójdę do niego wszędzie. Wiem, że jest dobrym człowiekiem. Domyślam się, co przeżywa, i spróbuję go pocieszyć. Nie denerwuj się. Tylko spokój pozwoli ci przetrwać tę ciężką próbę. Tak, ojcze. Odprowadzę cię. Nie trzeba. Nie ma go. Jak długo będziemy czekać? Tak długo, aż przyjdzie. To nie ma sensu. Przeciwnie, przekonasz się, że mam rację. Mnie też trudno uwierzyć, że Juan Miguel mógł kogoś zabić. Bo nie zabił. Morderczynią jest francuska. Zdemaskuje ją. Pójdzie do więzienia, a Juan Miguel odzyska wolność. Jeśli facet, na którego czekamy, na adres tej Iwet, chyba nie myślisz, że do niej pójdziemy. Nie, ale mógłbyś załatwić nakaz rewizji, a policja znalazłaby dowody jej winy. Idę czuwać przez zmarłej. A panienka? Pójdę, ale jeszcze nie jestem gotowa. Później. Dobrze. Jest. Kalner? Ja? Tak. Czekaliśmy na ciebie. Czym mogę służyć? Potrzebujemy informacji o... francusce. Panno Blanco? Boże... Uciekła. Lala. Lalu? Nie ma już szamponu. Lala. Lalu. Znasz jej adres? Ma apartament w Polanku. Muszę wiedzieć, gdzie mieszka. Przykro mi, nie wiem. Musimy ją odnaleźć. Chodźmy na policję. Znajdą ją. Mówisz, że nazywa się Iwet Dorlak? Takie nazwisko mi podała. Dziękujemy. Chodźmy. Przyznaje się pan do zabójstwa żony Viviany San Roman? To pan ją zabił? Tak. Układało się panu z żoną? No, Nie. Często się kłóciliście? Tak. Do zabójstwa doszło podczas jednej z kłótni? Tak. Więc nie planował pan tej zbrodni? Nie planowałem. Nie było premedytacji? Czy już przed kłótnią nie zamierzał pan zabić żony? Intencion de darle muerte. Powtarzam, że nie. Poznaje pan? To broń, którą zadano śmierć pana żonie. Skąd miał pan ten sztylet? Nie kąpiesz się? Szukam szamponu. Wiesz, gdzie jest mydło? Nie. Wiesz, gdzie jest krem? Nie. Wiesz, gdzie jest. Gdzie ten szampon? Tam, gdzie wszystkie te rzeczy. To ty otworzyłaś okno? Które to? Przecież jest zamknięte. Bo je zamknęłam. Kiedy przyszłam, było otwarte. Dziwne. Może otworzył je przeciąg. Możliwe. Ale dobrze je zamknęłaś? Chyba tak. Choć. wygląda na to, że nie. Idę się kąpać, a ty usiądź tu i nigdzie nie chodź. Nie zostawiaj go samego. Najpierw zbita szyba, teraz to otwarte okno. Dziwna sprawa. Nie oddalaj się od dziecka ani na chwilę. Poszłam zestawić butelki z ognia. Zaczekaj, aż skończę się kąpać. Nie zostawiaj go samego. Przez ciebie dostałam burę. Używam go do otwierania listów. Użył go pan też do zabicia żony. Trzymałem go w ręku. Przeglądałem korespondencję. Wziąłem go odruchowo. Zadam panu ważne pytanie. Dlaczego?